Dlaczego panna kłamie? Panna kłamie, bo prawda w jej wersji jeszcze nie jest gotowa do publikacji. To nie jest chaos. To redakcja. Jeden, bo potrzebuje kontroli. Prawda wypowiedziana za wcześnie może zrobić bałagan, a panna nie znosi bałaganu, więc woli chwilę skłamać, niż pozwolić, żeby coś wymknęło się spod kontroli. Panna kłamie, żeby trzymać świat w ryzach. Dwa, bo analizuje szybciej niż czuje. Emocje u panny przychodzą po raporcie. Najpierw myślenie, potem wnioski, dopiero na końcu prawda. Panna kłamie, bo jeszcze liczy. Trzy, bo boi się pomyłki. Dla panny błąd, porażka. Więc czasem woli powiedzieć wersję bezpieczną, niż przyznać, że czegoś nie wie albo coś ją przerosło. Panna kłamie, żeby nie dać się złapać na niedoskonałości. Cztery, bo nie ufa chaosowi emocji. Prawda bywa brudna, nieprecyzyjna, a panna chce czysto, jasno, logicznie. Panna kłamie, bo emocje nie mają instrukcji obsługi. Pięć. Najważniejsze. Panna kłamie nie po to, żeby oszukać. Ona kłamie, żeby mieć czas przygotować prawdę w idealnej formie. Panna zazwyczaj nie kłamie. Czasami tylko poprawia rzeczywistość przed oddaniem. Chcesz więcej? Subskrybuj, polub i skomentuj.